Dzień dobry, a my się witamy z Państwem po krótkiej przerwie i w tym momencie przenosimy się do raju. A tak naprawdę prosto z filipińskiego raju przyjechali do nas uczestnicy jedenastej edycji Hotelu Paradise.
Cześć, tu Dorota.
I Marcin.
Fajnie, że jesteście z nami.
Żeby nie ominąć żadnych treści, zasubskrybujcie ten kanał.
A po więcej zapraszamy na dzień dobry kropka t v n kropka p l.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Już dzisiaj o godzinie dwudziestej wielki finał na antenie T V N siedem, a także na platformie Max. Moi drodzy Kuba i Agata, Michał i Julia, a także Milan i Magda. Mówi się, że do tych ostatnich odcinków doszły osoby, którym udało faktycznie zbudować się szczere relacje. No i jestem ciekawa, teraz już nie musicie nikogo udawać, na ile rzeczywiście wy byliście prawdziwi, a na ile to wszystko była strategia.
No to u mnie z Agatką to wyszło naprawdę bardzo spontanicznie, samo z siebie po prostu. Jak Agatka weszła, no to ja już wielokrotnie powtarzałem, że to było jak grom z jasnego nieba. Mówię, mogła wejść jakaś inna dziewczyna, która by bardziej przypasowała zupełnie innemu uczestnikowi, a akurat no tak się charakterowo zgraliśmy, że no to poszło tak samoistnie do przodu i byliśmy szczęśliwi.
I prawdziwi przede wszystkim.
I prawdziwi. I prawdziwi, tak.
Ja tak próbuję wypatrzyć po gestach, czy ktoś z was się łapie za ręce tutaj, czy bardziej przytula, ale nie możemy za bardzo spoilerować i zdradzać, jak było w waszym przypadku.
No.
No, nasz pobyt był <laughs> bardzo szalony w programie, mój szczególnie. Było dużo zmian. No ale z Julką, gdy się pojawiła już tam pod koniec, to już tak naprawdę zostały tylko osoby, które były prawdziwe, więc no było bardzo ciekawie, co? Bo już pod sam <laughs> koniec.
No tak, zdecydowanie.
Ale zapraszamy na Instagram po więcej informacji.
O, proszę, gorąco, gorąco. Jak u was? Strategia czy szczera relacja?
U nas to była skomplikowana sprawa, bo ja, słuchaj, ja byłem jej synkiem.
Tak, skomplikowana sytuacja.
Status to skomplikowany.
Ja byłem jej synkiem od początku i jakoś wyszło, że synek się stał jej partnerem. <laughs> I wtedy myślę, że ta relacja się rozwinęła w dobry kierunek.
Ja myślę, że najpierw po prostu byliśmy przyjaciółmi, a potem to się rozwinęło w coś tam więcej.
Tutaj Madzie Amor, Madzie trochę amor walnął, myślę, po połowie i wtedy...
A propos synków, mama program ogląda, bo zawsze powtarzałeś, że zdanie twojej
No.
Tak, na pewno.
mamy jest bardzo ważne.
Nie, ogląda, ogląda każdy odcinek, no.
Ale mówiłeś wcześniej, że razem nie oglądacie?
Nie, no, ja jej każę u góry oglądać, bo jak tam siebie oglądam czasami, to jest <laughs> tragedia, nie?
No czasami jest się z czego pośmiać ogólnie.
Zdecydowanie tak. A skąd w ogóle chęć wzięcia udziału w tym programie? Czy wy chcieliście zaistnieć w polskim show biznesie, chcieliście przeżyć przygodę, nagroda finansowa, czy faktycznie poznać tą miłość chcieliście?
To ja na przykład miałem tak po prostu z nudów. <laughs> W sensie, ja na co dzień właśnie w aptece pracowałem i po prostu miałem takie kurde, że oprócz tej rutyny chciało się jakąś przygodę przeżyć.
Aha, okej. Mhm.
No i akurat, co mi akurat się po prostu wyświetliło, że tu casting Hotelu Paradise, myślę, kurczę, Czemu nie spróbować, mówię, no. Więc ja na przykład wziąłem totalnie jakby urlop w pracy, ja nie wiem, nie rzuciłem wszystkiego czy cokolwiek, wziąłem urlop w pracy i, i poleciałem na Filipiny.
Okej.
Ja w sumie też, ja jestem taką osobą, która nie może doświadczać za długo takiej stagnacji życiowej, więc stwierdziłam, że lecimy.
Okej.
Tak, no ja również bardzo, bardzo nie lubię nudy. Parę osób mówiło mi, że nadawałbym się do tego programu, ale nigdy nie widziałem nawet, o co chodzi. No i pojawiła się taka a, propozycja, żeby przyjechać na casting. No i stwierdziłem, że dlaczego by nie spróbować i była to bardzo dobra decyzja. Bardzo, bardzo fajnie było spróbować w ogóle reality show, zobaczyć, jak to jest i zobaczyć siebie z perspektywy widza, te swoje zachowania, że bardzo ciekawe.
Ja zdecydowanie chciałam przeżyć przygodę, poznać też ludzi, nawiązać relacje po prostu z ludźmi. Już nawet nie chodzi o takie relacje jakieś romantyczne, ale po prostu nawiązać przyjaźnie. No i zdecydowanie gdzieś tam ten cel został osiągnięty.
Tak, no, bardzo ciekawe znajomości na pewno zawiązaliśmy.
Wiem, że teraz wszyscy bardzo intensywnie oglądacie wszystkie odcinki i tutaj przed naszym wejściem na żywo mówiliście, że kosztuje was to dużo emocji, że czasami pojawia się rumieniec na twarzy, prawda?
Tak, czasami jest śmiesznie to w ogóle oglądać.
Dzieje się.
Drama.
E, tak, ale wiem, że też dużo emocji sprawił wam test z wiedzy ogólnej podczas programu, więc teraz przygotowaliśmy kilka pytań, ale uwaga,
A
Ojej!
O ja.
część, część z nich, część z nich jest wam znana, także zaczynamy od pierwszego.
Ojej!
Czy już wiadomo, co to jest mezalians?
ja wiem.
Tak.
No tak.
To bardzo proszę tutaj.
Tak. No to jest e, małżeństwo czy związek z kimś z wyższej klasy społecznej, z kimś z niższej klasy społecznej, na przykład szlachcic z chłopką.
Ty akurat to pamiętałeś.
Tak.
No właśnie.
Tak jest.
Tak, bo jest taki fajny cytat, już tam cytowałem, bardzo mi się dobrze kojarzy.
Tak, ja nie...
Tak, mi się, mi się też podobał ten cytat, no bardzo.
Tak.
A propos właśnie cytatów i różnych powiedzeń, baba z wozu?
E,
Koniom lżej.
Koniom lżej.
koniom lżej.
Przecież ja słyszałem chłop z baby.
Ale według Staśka chłop z
Baby.
Właśnie wczoraj, wczoraj taki quiz robiłam gdzieś tam na Instagramie i właśnie była, jak, jaka była odpowiedź tam Staśka właśnie.
baby.
Ale chłop z baby,
Tak, chłop z baby,
Te
no.
chłop z baby, zdecydowanie.
pytania i te odpowiedzi rzeczywiście są wiralowe teraz w sieci i stały się wręcz memami. Filipiny to państwo czy wyspa?
Państwo.
Wyspa.
Państwo.
Wyspa, nie?
Państwo.
Tak, Milan, wyspa.
Państwo, no, pa, państwo, no.
Państwa, która, państwo, które składa,
Państwo i zbiór wysp.
No wyspa też.
<laughs> składa się z wielu wysp.
Ja, ja zgaduję wszystko.
I uwaga, który miesiąc jest miesiącem przestępczym?
Ja zgaduję.
Z który...
O, co, ze co?
Miesiąc jest miesiącem przestępczym.
Luty?
Przestępczym?
Przestępny.
Luty, ale nie przestępczym, a przestępnym,
Luty.
No
a z
Tak, to nie
właśnie.
pewnością
bardzo.
No właśnie.
wykroczeniem byłoby dzisiaj to takie
Ja tak czasami żartobliwie.
Ale to ta, tak, właśnie, tak właśnie jest przed kamerami.
podchwytliwe.
No.
Ja tak czasami mówię przestępczy, że żartobliwie.
Ja wiem. Dokładnie tak, a podejrzewam, że jeszcze bardziej stresująco jest na żywo, ale rzeczywiście wykroczeniem byłoby dzisiaj nie oglądać finału jedenastej edycji Hotelu Paradise, ale żeby nie było, że tylko wy tutaj jesteście przepytywani, to ja również mam pytanie do naszych prowadzących. Halo, halo, Dorota, Marcin, jesteście?
Tak. Halo Darku, halo Włodku, jak pogoda na stadionie Wembley?
Powiedzcie mi, czy wiecie, z ilu kilometrów kwadratowych, e, jaka jest powierzchnia naszego kraju, Polski?
Oj, olbrzymia! Jest największym krajem w tej części Europy.
Jest to trzysta trzynaście tysięcy kilometrów kwadratowych i zakładając, że Marcin Prokop ma dwa metry i sześć centymetrów wzrostu, ile potrzebujemy Marcinów Prokopów, żeby zakryć całą powierzchnię Polski?
Dokładnie tak. Wystarczy jeden,
Zapiąć?
sto pięćdziesiąt dwa miliardy, drodzy Państwo, ale my mamy jednego niepowtarzalnego Marcina Prokopa i Dorotę Wellman, którzy powiedzą nam, co się teraz zadzieje w programie.
który rzuca długi cień.
Cześć, tu Dorota i
Marcin, jeśli obejrzałeś materiał do końca, zostaw komentarz o treści. Dzień dobry i zasubskrybuj ten kanał. A po więcej zapraszamy na...
dzień dobry kropka T V N kropka P L.